Dzisiaj przyjrzymy się różnym sposobom przechowywania narzędzi podczas pracy. Przechowywanie narzędzi podręcznych podczas pracy jest kluczowe dla utrzymania efektywności, porządku i bezpieczeństwa. Często, czy to w pracach w budownictwie, na dachach, przy samochodzie e, lub z daleka od warsztatu, dobrze jest mieć pod ręką wszystko, co jest niezbędne do wykonania danej pracy. Dlatego przychodzimy dziś z rozwiązaniem tego problemu. Po pierwsze, pas z zestawem trzech kieszeni narzędziowych wykonany z materiału z wytrzymałego tworzywa sztucznego odpornego na przetarcie. Posiada łącznie dziesięć kieszeni pozwalających na wygodne przenoszenie różnego rodzaju narzędzi oraz akcesoriów, takich jak wkręty, gwoździe i śruby. Dodatkowo jedna z kieszeni wyposażona została w zintegrowany uchwyt na młotek. Optymalna wielkość kieszeni pozwala wygodnie przenosić różnego rodzaju narzędzia i akcesoria. Doskonale sprawdzi się podczas wykonywania prac ciesielskich, budowlanych oraz monterskich. Pas regulowany w zakresie stu do stu trzydziestu centymetrów. Taki pas można też sobie skompletować samodzielnie, kupując poszczególne elementy oddzielnie, takie jak właśnie surowy pas na kieszenie narzędziowe, wykonany z wytrzymałego materiału, wyposażony w solidną klamrę kompozytową, regulowany obwód pasa w zakresie stu do stu trzydziestu centymetrów. Do tego kieszenie narzędziowe do pasa wykonane z materiału z tworzywa sztucznego, odpornego na przetarcie. Posiadają pięć kieszeni wyposażone w zintegrowany uchwyt na młotek. Gdy musimy zabrać ze sobą nieco więcej narzędzi, przyda nam się torba narzędziowa z metalowym uchwytem. Posiada dużą przestrzeń na narzędzia. W środku torby jest siedem uchwytów na narzędzia oraz przegródka oddzielająca. Z przodu torby są cztery kieszenie. Z tyłu torby jedna duża kieszeń z siateczki zapinana na rzep. Po bokach pięć małych kieszeni otwartych i jedna duża kieszeń. Metalowy uchwyt pokryty jest miękką gąbką do wygodnego przenoszenia. W zestawie mamy też regulowany pasek na ramię. Torba wykonana jest z wytrzymałego materiału poliester sześćset D. Podsumowując, ważne jest, aby dostosować wybór metody przechowywania narzędzi do specyfiki swojej pracy i indywidualnych potrzeb, tak aby praca była wydajna, a przede wszystkim bezpieczna. Jeśli chcecie o coś zapytać, piszcie śmiało w komentarzach, a my widzimy się w kolejnych materiałach.